Nazywam się Konrad Rutkowski. Z firmą Atut jestem związany praktycznie całe życie moje. Firma Atut jest producentem mebli sklepowych. Wyróżniamy się tym, że w jednym miejscu jesteśmy w stanie integrować produkcję regałów z płyty, jak i z metalu. Posiadamy własny, nowoczesny park maszynowy. W dziale obróbki metalu posiadamy lasery do rur i profili, lasery do blachy, krawędziarki numerycznie sterowane, centra do gięcia blachy, również własną lakiernię proszkową. W obróbce drewnem dysponujemy centrami numerycznie sterowanymi do obróbki drewna i płyty, piłami panelowymi, jak i również okleiniarkami numerycznie sterowanymi. Mamy wykwalifikowanych pracowników, którzy pracują z nami w branży już od wielu lat, posiadają doświadczenie i wiedzę pozwalającą na produkcję wyjątkowych mebli.